Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maja i dzisiaj jest ze mną Madzia, z którą będziemy oglądać śmieszne TikToki, ale nie tak po prostu, ponieważ mamy kilka fajnych zasad, o których właśnie zaraz Wam opowiem.
Hejka!
Mamy tutaj przygotowane trzy mega mocne zestawy, które będą naszą karą, jeśli się zaśmiejemy. Pierwszy to są jakieś takie cukierki, które są ostre, kwaśne, jakieś chłodzące, nie wiem, o co chodzi. Tego się dowiemy, jest tu dodatkowe koło fortuny. Tutaj już Wam bardzo dobrze znane obrzydliwe fasolki typu psia karma, ośmiornica, gile z nosa. I ostatnia rzecz,
To może być najcięższe, bardzo ostre orzeszki, które mają 5 stopni ostrości.
że niby łatwy i potem jest najgorszy. To jest z tej samej serii, co był ten najostrzejszy chips, którego jadłam, więc nie chciałabym trafić na tego najgorszego orzeszka. Więc podsumowując, osoba, która się zaśmieje, kręci kołem fortuny, na którym są wypisane wszystkie te kary, no i musi to od razu zjeść. A na koniec odcinka osoba, która zaśmiała się najmniej razy, otrzyma taki oto prezent, którego zawartość również odpakuję na końcu filmu. Więc oglądajcie ten odcinek do samego końca i pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę i na 10 tysięcy lajków nagrywamy z Madzią kolejny challenge. Możecie też napisać w komentarzu, jaki miałby być to challenge. I będziemy robić unboxing. Ja mam nadzieję, że ja to wygram. Zaczynajmy. Czy jesteś gotowa?
Tak.
Ja jestem gotowa na TikToki, bo w końcu nie są straszne, tylko śmieszne, ale nie jestem gotowa na kary.
A ja nie jestem gotowa na to, że jak Maja zacznie się śmiać, to ja też.
Idziemy. Ja tak często miałam z Ziutkiem, że na przykład jakiś TikTok mnie nie śmieszył, ale widziałam, że on się śmieje i się zaczynałam śmiać. No cóż.
Nie patrz tak na mnie.
Kurde, nie da się. Ale niedługo ją złamiemy, widzowie.
Ja to samo ze sobą walczę, nawet mnie łamać nie musisz.
To mi przypomina Madzia, jak była młodsza. Ona jak była młodsza, brała taki telefon z klawiszami od mojego taty lub mamy i nagrywała filmiki, na których mówiła różne rzeczy. Tak, dlatego to mi się z nią kojarzy, ale to jakoś bardzo mnie nie rozbawiło. Ta dziewczynka spadła przez sufit!
Mnie by bardziej rozbawiło, jakbym zobaczyła proces jej spadania stamtąd.
A mnie bardziej bawi to, jak ona teraz wygląda, jak się patrzy, wkurzona. Ja bym się chciała zaśmiać na głos, ale ja nie chcę być pierwsza, która robi karę. Niech Madzia się pierwsza zaśmieje. Madzia, przełam lody.
A przepraszam bardzo, jak się zaśmieję z tego, co ty mówisz, a nie z filmiku, ale filmik leci, ja się śmieję z tego, co ty mówisz, to co wtedy? Bo ja się przed chwilą zaśmiałam, bo powiedziałaś, że ona śmiesznie stoi i nie wiem, czy to się liczyło.
To... Tak? O, to kręć.
No ale to się liczyło?
Jak już pytasz, to co ci zaszkodzi?
No bo nie wiem, bo różnie się robi, że jak się uśmiechniesz, to też się liczy i kręcisz. No dobra, uznajmy, że były niejasne zasady i spróbuję.
Dobrze, uwaga, uwaga.
Co tu wyjdzie? Prawie był orzeszek numer 5.
Ale 3 i tak nie brzmi dobrze.
Ale jest numer 3.
Problem jest taki, ja kiedyś bardzo lubiłam ostre, a w ostatnim czasie się zepsułam i nawet najmniej ostry sos z maka jest dla mnie ostry.
No to tutaj akurat mamy takie ostre rzeczy, że trzeba je brać przez rękawiczki.
Super!
<laughs> Ja mam nadzieję, że nawet jak trafię karę, to że nie będą to te orzeszki.
Wiecie, ja po prostu jestem miła, zostawię Mai, żeby też miała. Daj mi położyć.
Nie pachnie źle, pachnie jak te zwykłe takie. Orzeszek jest, Madzia lubiam.
O Jezu, to jest bardzo ostre.
Czy ty to połknęłaś?
Aha.
Ona jest jakaś zwariowana. Jak wrażenia?
Trochę mnie piecze gardło i trochę mnie łzy naszły do oczu.
Mhm.
Ale nie jest najgorzej. Ogólnie jedzenie nie było takie złe, nie było aż takie ostre, ale już po zjedzeniu to teraz nagle nie czuję języka i jest mi już gorąco.
To nie było źle, jak nie czujesz języka. Masz picie.
Nie, ale naprawdę, jedzenie samo tego nie było złe, nawet było dobre ogólnie. Tylko jak już zjesz, to czujesz to ostre mega strasznie w gardle, tak tu.
Madzia przełamała lody.
Okej, czyli jak ja coś powiem i ty się zaśmiejesz, to też bierzesz. Ogólnie podczas oglądania.
Jeśli powiesz na przykład tak, skomentujesz TikToka i ja się zaśmieję z tego komentarza, to wtedy też się liczy. Okej, skarpeteczka.
O kurde. Wygląda jak Patryk Rozgwiazda trochę.
To prawda, ale ten kot wygląda jak jakiś taki dinozaur. O nie. No i ogólnie ja już mam karę, bo się zaśmiałam.
Ja walczę.
Madzia
No i dupa.
poległa. Madzia powiedziała, że walczy, ale chwilę później...
Mamy tak poleciał.
Chwilę?
Zrobię cała czerwona i tak to jest różowe światło, już jestem czerwona.
Słuchaj Madzia, walczyłaś, ale chwilę potem już poległaś, no.
No więc ja i znowu ja. I znowu ty, ale ty pierwsza.
Tak, ja pierwsza, potem Madzia. Wylosujemy sobie razem i po prostu razem zjemy każda swoją karę. Ja wiedziałam, że przy kotach to...
O! Nie, nie, nie.
Mam orzeszek jeden. Niby nie najgorszy, ale ja mam mega małą tolerancję na ostre rzeczy, więc mi to wypali mordę.
Czyli zwykły orzeszek.
Proszę.
To nie będzie w ogóle ostre wtedy. To będzie zwykły orzeszek chyba.
Zobaczymy. Cukierek. Okej. Przy tych cukierkach jest dodatkowe koło fortuny odnośnie tego, którego macie zjeść. I Madzia wylosowała ostrego.
Czyli najgorszy, którego nie chciałam, bo jak mówiłam ostatnio, ostry to nie jest mój ulubiony smak zdecydowanie. To jest białe! A jeszcze to jest do ssania, a nie guma, bo gumę bym pogryzła i połknęła.
Pokaż. 3, 2, 1.
A mogę wypluć w razie czego? Czy muszę to całe wyssać, bo to jest duże?
Nie no, możesz wypluć chyba.
Dobra, jak dojdę do środka, to już mogę.
Ale to jest niedobre.
Miałam mówić, że to smakuje jak lekarstwo, ale już jednak jest ostre. A jeszcze nie doszłam do środka, jeszcze będę to musiała trochę postać, zanim dojdę.
Mi to wypala mordę, nie wiem, jak ty zjadłaś trójkę.
Zaraz się popłaczę.
Do dupy zawodnika sobie wybrałam, ona zje dosłownie wszystko.
Jedź, Lowelku!
Taki duży chłopczyk, a nie umie powiedzieć R?
Spierdalaj, stara ruro! A ty, Lowelku, jedź!
Ja się nie śmieję, mam jeszcze ostrego cukierka w buzi. Lepiej, żebyś się nie śmiała. To była ryba?
Tak.
Ale też masz być uczciwa. Jak coś masz, to masz to zjeść do końca.
Ale słuchaj, no właśnie, to, że ty chcesz być uczciwa, to nie znaczy, że ja chcę być.
Chyba że będziesz umierać, to możesz wypluć na Ja jestem prawdziwym zawodnikiem.
Kręcimy. Byle nie orzeszek. Chociaż nie wiem, czy te fasolki nie są gorsze.
No to sprawdzisz.
Tutaj mamy różne smaki. Psia karma albo kola, gruszka albo gil z nosa, truskawka albo ta ostra papryczka. Ta ostra papryczka jest ogólnie tragiczna. Jak ją zjecie, to umrzecie. Gumę balonową albo pastę do zębów, czyli w sumie chyba najlepsze możliwe rozwiązanie na tej tarczy.
No ani to, ani to nie jest złe w sumie.
Dobra, jemy.
Pastę do zębów każdy z nas kiedyś zjadł.
No ja na przykład jem teraz.
Tak?
No!
O! Poczułam. Ej, ale już rzykasz? Nie rzykaj jeszcze.
To smakowało jak coś od ortodonty. Chciałabym to wygrać, ale nie wiem nawet, czy mi się to uda. Na razie mamy remis i lecimy dalej.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odleciałem w krainę
Nie, no idziesz do domu! Ja kończę zaraz to! Ja pierwsza.
Mhm.
O Boże. To będzie ciekawy odcinek. Ja obstawiam, że się pożygam. Jeszcze raz zakręcę i się pożygam.
No łatwe masz znowu.
Orzeszek jeden.
Nie, ona ma coś za duże szczęście dzisiaj.
Orzeszków jest parę, więc zjem go, ale to była tragedia, ale nie będziemy kolejny raz kręcić, więc już zjem go.
No prawie mogłaś trafić czwórkę. Jezu, tylko nie piątka, tylko nie piątka, wszystko inne mogę być, ale czwórka też by nie była fajna. No nie. Super, super. Widzicie, Maja oszukuje. Nie dość, że chciała powiedzieć, że się nie zaśmiała i uniknąć tej kary, to jeszcze ona ma jedynkę.
Nie, ja tutaj klikłam, wszystko jest zgodnie z prawem.
Boże, te piątki są czarne w ogóle.
Patrzcie. No, dobra, jemy.
To ma kształt trumny teraz, co zauważyłam.
Ja się zeżygam ogólnie. Pozdrawiam. Jemy.
O cholerka, śmiałam mówić, że już trójka była gorsza.
Madzia, nie płacz! Madzia, nie płacz!
Będę płakać, widzowie. Się nos zatkał, jest mi tak gorąco, że aż normalnie w głowie się czuję, jakbym miała gorączkę. Dotknij moje czoło.
Madzia się spociła aż od tego.
Jak trafię piątkę, to ja nie wiem. Jest jakaś uniknięcie tego?
Nie. Jesteś gotowa na kolejną karę za jednego TikToka?
Teraz już się nie zaśmieję, nie ma opcji.
What kind of French fries do you like?
Ta babuszka wyglądała jak babcia Sida z epoki lodowcowej. To jestem ja, jak jadę z ziutkiem autem.
You can ask the flowers, I sit for hours, telling all the bluebirds, the billy coo birds.
I get no pencil. Sama się śmiejesz. To było za dobre.
Tak to właśnie jest z tą Madzią. Mówi tak.
Teraz już się nie zaśmieję, nie ma opcji.
Ja już się ani razu do końca filmu nie zaśmieję. No to.
No bo ta mi kurde tu wybija koło głowy. Sama się śmieje, tylko czeka, aż ja się zaśmieję, żeby ona się mogła zaśmiać i zwalić to na mnie.
Proszę kręcić. Proszę kręcić.
Nie! Nie! O Boże, dzięki Bogu. Gdybym miała tą piątkę, to bym się schowała pod stół.
Teraz ja kręcę. Tylko by nie orzeszek i nie fasolki. Ja chcę tego cukierka jakiegoś.
Zobaczymy, kto się teraz będzie śmiał.
Ja tego nie przeżyję.
Ja myślałam, że umrę. Wiesz, jak ja się czułam? Się czułam, jakby mi zaraz miało serce eksplodować z gorąca.
Dobra, jest.
Ja zawsze byłam bardziej hardkorowym dzieckiem niż Maja, a ja to prawie umarłam. Ja naprawdę, mi już tak w głowie aż miałam tak, że już mówię, zaraz zemdleję, no.
Ja mam to połknąć? Nie!
Oszust! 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 Mi tu przełyk cały wypaliło. Serce mi prawie wybuchło. A ty co? A ja to połknęłam i ona się ze mnie śmiała, że ja to wylosowałam i że ja tak reaguję. Się śmiała, ha, ha, będzie kara.
A przynieś mi mleko, bo umrę. Boże święty! Jeszcze stare przyniosłaś.
Ojej!
Mam to w nosie, czekajcie, idę smarkać, bo umieram. Wracamy do was po krótkiej przerwie. Myślałam, że to są moje ostatnie chwile życia, już chciałam przychodzić i mówić wam, że kończymy odcinek.
Tak było. Maja płakała i biegała po całym domu, żeby to jakoś ogarnąć.
I krzyczałam. Dalej mam to w nosie, najgorzej z tym nosem. Normalnie mam cały nos. Zatarłam sobie tą przyprawę, miałam ją tu i coś mnie podkusiło, żeby potrzeć nos zamiast to ściągnąć. I se to wcisnęłam do nosa i cały nos mi wypala. Teraz jak oddycham, to czuję się jak smok. Oficjalnie mówię, że jak się zaśmieję i wylosuję orzeszka, to poddaję się walkowerem, Madzia wygrywa. Okej.
Jezu, mi się dalej w głowie kręci od tej orzeszka, znaczy.
Ja się nie mogę śmiać, to było śmieszne.
A co się zakrywasz?
Bo tak się tylko złapanie za nos, bo mi to pomaga.
To są dobre pranki, muszę je sobie zapisać na ziutka. Co?
To wygląda jak coś, co ty byś zrobiła. Naprawdę.
Co?
Maja jest zdolna do takich rzeczy.
Okej. Madzia się zaśmiała tylko.
Ja już nie mogłam wytrzymać od poprzedniego. Ja już walczyłam z niekę. Nie.
Proszę, to na ciebie czekało
Daj mi w końcu jakiegoś cukierka, ja nie chcę ostre znowu.
Ja liczę na to, że wylosujesz te fasolki i
Też na to liczę. Albo chociaż tego cukierka kwaśnego, Jezu, nie wiem, cokolwiek, byleby nie orzeszka.
fasolki by były dobre i psią karmę.
A okej, to może być.
Dobra.
Jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Biorą 3 i 4, to 2 chyba nie jest taki zły. Jakim cudem ty na jedynce umierałaś?
No bo ja mówiłam, ja mam zerowy stopień progu czegokolwiek na ostre rzeczy.
Okej, teraz zaczynam dopiero czuć trochę. Ale i tak nie tak mocno. Już po tamtych jestem zahartowana, ale...
Lecimy dalej, bo może być gorzej.
This is a little too much whipped cream for me.
Biedny piesek. W oczki dostał. Kład, kład, kład.
O, mi tak nasz kot robi.
Tak, właśnie miałam to powiedzieć.
Chodzi i nagle się rzuca, kurde. Terrorysta mały. Ona to wykorzystuje, jak ona widzi, że ja już nie wytrzymuję, to ona wtedy specjalnie zaczyna się gibać, nawet jak ją to nie bawi, żebym ja się śmiała.
A wiesz, co mi to przypomina? Taniec pustyni.
Hejterka.
Dziękuję, do widzenia! Ale ja też się zaśmiałam. Też? Trochę. Madzia wylosowała orzeszka numer 5.
A mogę wypluć?
Możesz wypluć.
Okej.
Ty chcesz go jeść?
Mhm.
Ona jest zwariowana! Ona chce go żreć! Ale byś wygrała za to, że już go próbujesz. Ja mam cukierka. Mam ostrego. Czy on był ostry? Ja to wypluję. Czekaj, ja to poliżę.
Nie, to nie jest ostre. Ja już apeluję o wygranie tego odcinka. Co to ma być? Tego cukierka nawet przez 5 sekund nie miałaś w buzi.
Ty już wygrałaś. Ja się przyznaję, ja się poddaję. Ja tego nie zjem. Ja nie wiem, jak ty to mogłaś zjeść całe.
Ja pierdzielę.
Dawaj!
Boję się!
Dawaj!
Ogólnie TikToków mamy jeszcze tyle do obejrzenia, ale najwyżej zrobimy z tego drugą część. Jeśli będziecie chcieli, to napiszcie nam.
O nie, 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 nie. Wtedy bez orzeszków. Same cukierki i fasolki. Bez orzeszków.
Tak, ale dzisiaj już zakończymy. Madzia zrobi opening, zje teraz orzeszka. Kończymy ten odcinek.
Stanie mi serce, zobaczycie moją śmierć na kamerze.
Nie mów tak! Jedz! Gotowa?
Nie, ale dobra, dobra, dobra.
Odliczać? A! Pluj, co ty robisz? Czemu ty go jesz?
Bo w ogóle nie było czuć ostrego, jak nie pogryzłam.
Ona prawie w ogóle reakcji nie robi. A jednak robi. Idziemy ratować Madzię i widzimy się zaraz na openingu.
Jednorożec niebiesko-różowy. Boże, różowy, brokatowy kopytka. Mamy jeszcze suszone truskawki. Cały taki duży pojemnik. I mamy tu takie Barbie Cutie Review. Mega słodkie są te zwierzaczki na opakowaniu. Jestem ciekawa, co to będzie w środku, bo szczerze pierwszy raz to widzę.
Tutaj losujecie zwierzaczka, ubranko do zwierzaczka.
I jeszcze coś tam było. Jaki słodki!
No nie! Ja też chcę takiego!
I patrzcie na to, to jest jeszcze do niego ubranko. To jest delfin. No nie.
Ja go ubieram.
To jest delfinkiem, rozumiecie to.
A ja to otwieram.
Dobrze, otwieraj to, Maja. Nie, jakie słodkie.
Ciek, do którego wsadzacie małego delfinka i dajecie mu na plecy, czy tam na brzuch.
To nie jest na plecy, to jest na brzuszek. I on nosi ten delfinek, małego delfinka na brzuszku. Labubu wersja więcej frajdy, bo więcej otwierania.
Także Madzia wygraną dostała w pełni zasłużoną. I z tego filmu to by było na tyle. Jeśli chcecie kolejną część TikToków z Madzią, to napiszcie w komentarzu. A teraz zapraszamy Was na następne filmy, które wyświetlają Wam się na ekranie, bo znikną one za 3, 2, 1.